Dzień dobry wszystkim Państwu. Witam serdecznie w murach Ostrołęckiego Centrum Kultury na konferencji prasowej poświęconej kolejnym, mam nadzieję, że nie ostatnim, a w kolejnych edycjach będziemy się mogli spotkać Ostrołęckiej Operalia. I po tym krótkim powitaniu od razu przechodzę do meritum. Oddaję głos głównemu sprawcy, niektórzy mawiają winowajcy tego sympatycznego, pozytywnego zamieszania. Panie Jakubie Milec, proszę bardzo.
Dzień dobry. Winowajcy to chyba jest dobre stwierdzenie, panie dyrektorze. Ja tylko chciałem przywitać, bo jest z nami pani wiceprezydent miasta, pani Anna Gosłowska i pan prezes Towarzystwa Muzycznego im. Grażyny Bacewiczówny, pan Zbigniew Kończyk. No i oczywiście pan dyrektor Ostrołęckiego Centrum Kultury, pan Tadeusz Wiśniewski. Powiem tak, zacznę od tego, że po raz pierwszy na konferencji siedzi koło nas przedstawiciel władz miasta Ostrołęki, a nie bez powodu, ponieważ, proszę Państwa, chciałem powiedzieć, że ta edycja jeszcze 2 tygodnie temu wisiała na włosku i tutaj wielkie ukłony, wielkie podziękowanie i nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć, ale wielka radość, myślę, że nie tylko moja, ale i wszystkich widzów i Państwa, którzy czekają na tą najnowszą, szóstą już edycję festiwalu Ostrołęckiej Operalia, właśnie w stronę Urzędu Miasta Ostrołęki, pana prezydenta, pani prezydent, że uratowaliście tą edycję, bo to trzeba głośno powiedzieć, że faktycznie ten festiwal szósty się odbędzie, bo w pewnym momencie faktycznie było duże zagrożenie, że na 5 edycjach skończymy i ta szósta może się nie pojawić, a jednak faktycznie finanse, które w tym roku wszędzie stanowią problem, nie tylko w życiu codziennym, ale w kulturze również, mogły przeszkodzić w realizacji, jednak nie przeszkodziły, za co dziękuję. Dziękuję też panu dyrektorowi Ostrołęckiego Centrum Kultury, który jest z nami. Dziękuję Państwu to w imieniu oczywiście też Towarzystwa Muzycznego, które jest współorganizatorem tego festiwalu.
Tak?
To może pani prezydent, oddam na chwilę głos.
Na chwilę, na chwilę, dziękuję bardzo.
<laughs>
Dobrze jest w dobrym towarzystwie się znaleźć, ja się bardzo cieszę i cieszę się też, że możemy w tym towarzystwie być i tę radość przekazuję od pana prezydenta Łukasza Kulika. Rzeczywiście było tam jakieś małe zawirowanie, ale determinacja pana Jakuba tak naprawdę sprawiła, że no, pięknym, dobrym, wartościowym sprawom się nie odmawia i nie chcielibyśmy, żeby Na szóstej edycji nie chcielibyśmy, żeby na siódmej, na ósmej, na dziewiątej, na dziesiątej się kończyło to wydarzenie. Wiemy, że to wydarzenie ma wielu sympatyków, wielu odbiorców w Ostrołęce. Nawet bym powiedziała, już ludzie pokochali Ostrołęckie Operalia i bardzo dziękujemy za to, że Pan chce mimo tych trudności takie wyzwanie podejmować. My będziemy się starać, żeby w następnym roku umniejszyć Panu tych kłopotów, a nie dodawać ich, broń Boże. I też takie zdarzenia tegoroczne pozwalają na wnioski, które usprawnią, myślę, tę organizację. Jeżeli tylko taka wola będzie Państwa, artystów, to Ostrołęka na Państwa zawsze będzie czekać.
Dziękuję. Ja na pewno dodam, że artyści czekają na Ostrołęckie Operalia, bo jak robiłem pierwszy festiwal, realizowaliśmy pierwszy festiwal, to każdy jechał do Ostrołęki ze znakiem zapytania. Gdzieś tam śpiewacy operowi nie zawsze byli tutaj na co dzień, tak? Gdzieś faktycznie inny rodzaj kultury. Natomiast dzisiaj, jak się mówi Ostrołęka, to już mówią, a jest fajny festiwal w Ostrołęce. Ale ja oczywiście wrócę do finansów i pieniędzy, bo przecież jakby <laughs> to nie można było o tym powiedzieć, to proszę Państwa, ja naprawdę chciałbym zaznaczyć, że mam wrażenie, że nasz festiwal jest jednym z nielicznych, jak nie jedynym w Polsce, nawet mówię o tych, które są z tymi wielkimi tradycjami, jak Festiwal Kiepury, na którym zresztą byłem 2 tygodnie temu. To jest jedyny festiwal, gdzie tu nawet na ulotkach i plakatach pojawia się takie piękne stwierdzenie dla widzów: wstęp wolny. Na wszystkich tych największych festiwalach są bardzo drogie bilety i to trzeba o tym powiedzieć, bo to są kwoty 120-150 zł za bilet. U nas widzowie wchodzą za darmo i uważam, że to jest ogromne nas wszystkich tutaj osiągnięcie, że faktycznie ten dostęp do kultury w Ostrołęce jest i nikt nie powie, że nie ma możliwości skorzystania z koncertów, bo go na przykład nie stać na bilet. Więc tutaj też myślę, że ogromny ukłon do naszych sponsorów, partnerów i tych wszystkich, którzy z nami ten festiwal chcą realizować od lat, bo to już szósta edycja.
I potrzebujemy więcej. Ja wspominałam w rozmowie, czy w komunikacji może mailowej z panem Jakubem, że zbliżają się wielkimi krokami też urodziny miasta, takie okrągłe urodziny miasta, więc nie tylko nie chcemy przestać, ale może coś specjalnego jeszcze stworzyć z tej takiej ważnej okazji przecież.
No myślę, że kultura będzie musiała być nawet porządnie obecna na tych uroczystościach, bo chyba wszyscy czekamy na te wydarzenia i na te spotkanie na żywo z artystami, bo ileż to można oglądać koncertów online czy w telewizji, a więc my też się cieszymy naprawdę na te 7 w tym roku koncertów, proszę Państwa.
Tak jest. Tak jest. Tak jest.
Panie prezesie?
No, chciałem powtórzyć podziękowanie dla Państwa, dla Pana Prezydenta, dla Pani Wiceprezydent, dla Pana Dyrektora, że wspieracie Państwo już, można powiedzieć, od lat. Bo to jest, za sobą mamy piąty jubileusz i pięciolecia w zeszłym roku, a teraz startujemy ku dziesiątce i tak będzie co 5 lat będę przepowiadać.
Minimum to jest takie minimum.
Od 5 do 5, tak.
No.
Tak, to jest takie.
I mam nadzieję, bo jak spojrzę na widownię, na przykład w hali Gołasia, to boję się, żeby się nie bili przy wejściu, <laughs> jak za darmo <laughs> widzowie. A naprawdę jest tego bardzo dużo. Po prostu mnie ludzie zaczepiają, nawet na Orlenie. Tankuję, proszę pana, podchodzi nieznajomy człowiek i mówi, proszę pana, czy w tym roku będą operalia? Ja mówię, ale rzeczywiście. No. A więc, drodzy Państwo, rozwijamy się o tyle, że już nawet teraz ta sfera nasza krajowa rozbudowuje się w pierwszym koncercie o gości z Węgier. Bo
Tak, proszę Państwa, mamy 7 koncertów, z
7 koncertów, tak.
czego pierwszy faktycznie Wiedeń-Budapeszt. To już pan prezes przeszedł trochę do programu. I to, co wspomniał, jest absolutnie prawdą, bo para węgierska z węgierskiego teatru operetkowego, czyli chyba nic lepszego nie można sobie wymarzyć, jak prawdziwa operetka i prawdziwi artyści z teatru matki tak naprawdę, tam gdzie to się wszystko zrodziło. A gwarantuję, że to są artyści, którzy robią takie show, którego Państwo nie zapomnicie do końca życia, bo nie tylko świetnie śpiewają, ale akrobacje, które urządzają, to myślę, że niejedni sportowcy mogliby na nich patrzeć z podziwem. Ale zanim jeszcze powiemy coś więcej o programie tegorocznych operaliów, panie dyrektorze, to ja jeszcze, pan pięknie nas powitał i za to dziękujemy. <laughs> Ale żeby tradycji stało się zadość, że wszyscy mówimy, to tak.
Coś mówią. Drodzy Państwo, Ostrołęckie Centrum Kultury dość intensywnie stara się wspierać tak zacną imprezę, tak zacne wydarzenie, bo uważam, że kultury nigdy za wiele. Jesteśmy świadomi tego, że głód na wydarzenia kulturalne stale on rośnie i bez względu na to, czy będzie codziennie jakieś wydarzenie, czy dwa razy dziennie, będą ludzie tacy, którzy będą chcieli jeszcze więcej i staramy się to zrobić. Tu my nie konkurujemy z panem Jakubem w operaliach. My chcemy Ostrołęczanom dać możliwie dużo.
Właśnie kilkanaście pewnie minut temu przypominałem sobie taką rozmowę, opowiadałem o tej rozmowie panu Jakubowi. W ubiegły czwartek pewna osoba zatrzymała się i zapytała mi, ile my jeszcze wytrzymamy na tych obrotach, że tyle tego się dzieje. No więc ja próbowałem uściślić to pytanie, bo brzmiało ono, można by powiedzieć, dwuznacznie. Pytam, czy to jest dużo, czy to jest mało, tyle, że się dzieje. No, że jest tego dużo. Mamy świadomość tego, że można byłoby jeszcze więcej, o ile warunki, finanse, siła da nam takie możliwości. Staramy się to zrobić i myślę, że siódme operalia już będziemy mogli po połowie września gdzieś tam już pewnie o nich rozmawiać, rozmyślać, jak przybrać się do organizacji kolejnej edycji. Potem przyjdzie czas na ósmą edycję i tak dalej, i tak dalej. Chcemy to jak najbardziej wspierać, chcemy uczestniczyć w organizacji tego wydarzenia, a teraz pozostaje mi tylko trzymać kciuki za pogodę wydarzeń plenerowych.
Tak, dziękuję, bo to <laughs> wszyscy to przeżywamy do ostatniej chwili, ale zazwyczaj możemy też na pana dyrektora liczyć, co się wydarzyło w tamtym roku i za co jeszcze raz dziękuję, bo uratował sytuację za tak zwane 5 dwunasta.
Tak. I ja również.
W sali się mogliśmy znaleźć.
Dokładnie, że nagle spod sceny przy kupcu mogliśmy się znaleźć w Ostrołęckim Centrum Kultury, to wielka zasługa pana dyrektora, więc za to też dziękuję za tą możliwość, ale i pańską otwartość, bo nie każdy by potrafił podjąć taką decyzję dosłownie za 5 dwunasta.
Ja podziękowałem ludziom, którzy w kilka godzin, 3 godziny zdążyli przygotować sprzęt, salę na to wydarzenie, kiedy normalnie w takich spokojnych warunkach czas ten to wynosi 7 godzin, 6 godzin. Tu w 3 godziny sala, oświetlenie, nagłośnienie było opanowane do tego poziomu, żeby można było punktualnie, bo punktualnie zaczęliśmy, bez poślizgu, nawet kwadransa studenckiego tutaj nie było.
Tak, to prawda.
Tylko był gwizdek, godzina, ruszamy. I nam to się udało. To właśnie pozwoliłem sobie podziękować osobom, które w tym uczestniczyły, w tej fizycznej robocie, w tym przygotowywaniu tego.
No tak, bo to prawda, że często zapominamy o tych osobach, których nie widać na scenie, więc faktycznie ich też pracuje bardzo, bardzo dużo przy całym festiwalu, więc bardzo im też dziękujemy wszyscy, bo to są tak zwane osoby niezauważalne, a jednak wykonują bardzo dużo pracy, bez której artyści na scenie nie czuliby tego komfortu, to na pewno. Proszę Państwa, ale to chyba co najważniejsze to program, a na to wszyscy czekają. Staraliśmy się w tym roku naprawdę każdemu dostarczyć odrobinę radości, ponieważ będzie dużo operetki, będzie Nawet śmiem powiedzieć koncert troszeczkę rozrywkowy, choć z udziałem śpiewaka operowego. No i w końcu po raz pierwszy zaprosimy nie tylko starszych widzów, ale również tych najmłodszych melomanów na koncert familijny, bajkowy, musicalowy, który, no, co tu dużo gadać, proszę Państwa, no, jeżeli nie będziemy dbać o tych naszych najmniejszych,
O, tak.
To i dorosłych nie będziemy mieli.
najmłodszych, no właśnie, więc za 10 czy 15 lat obudzimy się i powiemy, kurczę, gdzie są ci nasi widzowie w naszych filharmoniach, teatrach, więc chcemy dbać o nich również w Ostrołęce.
Dokładnie.
Może inaczej, nie w Ostrołęce, bo pan dyrektor na pewno tutaj dba w Ostrołęce, ale podczas ostrołęckich operaliów będziemy chcieli też zauważyć tych młodych, chociaż pan prezes tutaj już mnie zachęca do jeszcze większej rzeczy, ale to na przyszły rok.
Tak.
My miejmy nadzieję, żeby faktycznie jeszcze rozwinąć tych naszych młodych ostrołęczan. Ale panie prezesie, wrócimy do tego w przyszłości, bo <laughs> pomysłów
Nie, ja tylko mówię o operalkach albo operalijkach, żeby po prostu dzieci też mogły sobie zaśpiewać, bo to są nasze kadry potem tych działaczy i następców moich i twoich, Jakubie, także
tak. Na przyszłość. Dokładnie, dokładnie tak. Więc
no warto byłoby, żeby te dzieci wiedziały, były tak, towarzystwo organizowało przed laty wielu, jeszcze za czasów komunistycznych nawet, ponieważ było wspierane przez organy miasta i województwa bezpośrednio, wtedy takie prawo pozwalało. I wtedy były właśnie festiwale rodzin muzykujących. I co? Śpiewali rodzice z dziećmi, rodziny całe. A więc ta forma naprawdę może powrócić i będzie to coś wspaniałego. Tutaj po prostu jesteśmy jasnowidzami. Przepraszam, że tak powiem.
<laughs>
<laughs> Bośmy się w ogóle nie...
tak, w ogóle o tym
Nie
Tak.
nie rozmawialiśmy ostatnio, tylko w rozmowie telefonicznej i nagle, o, proszę bardzo, jest pomysł na
rozmawiamy.
No już pani Agnieszka Majewska do nas będzie dołączać się.
przyszłość. Pani prezydent, jak będzie wola miasta, jak będzie wola
Tak. No.
Będzie.
Ostrołęckiego Centrum Kultury tutaj,
Będzie?
Będzie, deklaruję. Ja dzisiaj mam tutaj władzę, pan prezydent mnie uprawomocnił, więc oczywiście ja deklaruję.
to działamy, to działamy.
Proszę Państwa, zupełnie poważnie, no, ja nie jestem pewna, ile miast jeszcze może takim plakatem pięknym się poszczycić. Zastanawiałam się, które oto jest Ostrołęka, które oto Operalia, ale bez znaczenia, czy większe, czy mniejsze, to jednak Ostrołęckie Operalia to jest pewnie to, na co z jednej strony Ostrołęka zasługuje, zasługują jej mieszkańcy, ale z drugiej strony cieszymy się, że to właśnie u nas, że Wiele lepszych rzeczy nas nie spotyka. To jest piękna sprawa. Wszyscy chodzimy na koncerty, wszyscy widzimy, że nie są sale puste, że jest wielu odbiorców takiej muzyki. No i wobec tego powinniśmy odpowiadać na zapotrzebowanie, tak już rzecz ujmując najprościej jak potrafię. Cieszymy się, że pan mimo tych trudności, panie Jakubie, nie rezygnuje i jakby tu o konkurencji, broń Boże, nie ma mowy, tu jest współpraca, bo pan dyrektor Wiśniewski też się cieszy.
Na pewno.
Poza tym my się za bardzo lubimy, więc to <laughs> już jest druga rzecz. Ciężko by było konkurować.
Ale absolutnie nie chcemy, żeby w żadnej przyszłości, a na pewno nie w najbliższej, nastąpiła przerwa w tych edycjach, broń Boże.
Dziękuję, pani prezydent. Proszę państwa, więc tak, najpierw Wiedeń, Budapeszt i właśnie te i. Ja lubię bardzo takie niedopowiedzenia, ale to po to, żebyśmy taką zagwozdkę państwu zostawili aż do ostatniego momentu w trakcie koncertu, dlaczego tam jest i i co będzie więcej na koncercie niż Wiedeń, Budapeszt. Ale wspaniali polscy artyści, Anna Lasota, która rok temu chociażby gościła też na Ostrołęckich Operaliach, Łukasz Gaj, jeden z najlepszych polskich tenorów, opera wrocławska, krakowska. Ja również będę miał przyjemność wystąpić. Barbara Bodi Szilard-Kovacs, czyli dwójka właśnie gości specjalnych z Węgierskiego Teatru Operetkowego. No i tutaj bardzo ciekawe połączenie. Zastanawiałem się, z kim mogę ten niezwykły wieczór poprowadzić i zaprosiłem tutaj jedną z moich ulubienic prywatnie, ale myślę, że wielu ulubienic, czyli Joannę Kołaczkowską z kabaretu Hrabi, z którą też szykujemy, proszę Państwa, małą niespodziankę i nie będziemy tylko mówić, może coś pojawi się więcej, ale to właśnie niech będzie to i, które jest w tytule, bo może się tego wieczora więcej zdarzyć. Oczywiście orkiestra festiwalowa pod dyrekcją Mieczysława Smydy. Dzień później, w sobotę, oczywiście pierwszy koncert na Fortach Bema tradycyjnie, wierzymy, że będzie pogoda i nie będziemy musieli przenosić koncertu do hali widowiskowo-sportowej i spotkamy się na Fortach Bema w tym przepięknym plenerze. W sobotę w Muzeum Kultury Kurpiowskiej koncert bardzo kameralny, ale również piękny, powiedziałbym bardzo klasyczny, ale o to mi chodziło, żeby właśnie na tych operaliach, żebyśmy mieli od naprawdę rozrywki, przez operetkę, przez musical, aż po prawdziwą klasykę, czyli Debussy, preludia Debussy'ego, Pośród głosów z pustyni i w drodze z Damaszku. Tutaj piękna narracja napisana przez Jerzego Bieńkowskiego, no i genialna pianistka, która zagości u nas, czyli Maria Skuriat-Silva. To taki godzinny wieczór dosłownie przy pięknej obrazowej muzyce. Kiedy pierwszy raz usłyszałem ten koncert, to mogłem zamknąć oczy i sobie naprawdę wyobrazić, jak moja wyobraźnia sama maluje obrazy, bo taka jest muzyka Debussy'ego, ale to o tym myślę, że Państwo się przekonają tego wieczora.
Ja jestem pianistą i uwielbiam.
No właśnie, więc myślę, że ci, którzy chcą właśnie uruchomić tę wyobraźnię, na pewno na tym koncercie będą mogli. Muzyką o miłości, czyli niedziela i scena przy domu handlowym Kupiec. Tutaj Również wspaniali goście soliści, Renata Drozd, solistka znana m.in. z Filharmonii Dowcipu, czyli wszystkich koncertów Waldemara Malickiego i Telewizji Polskiej, Sylwester Targosz Szalonek, tenor, Krystyna Tkacz, aktorka, tego nazwiska chyba nie muszę przedstawiać, która będzie narratorem podczas tego koncertu. No i ulubieńcy Państwa, bo zawsze pytacie, czy będzie ta skrzypaczka i będzie ten pianista. To duet, który w poprzednich latach też między innymi na terenie powiatu wystąpił. Ludmiła Worobec-Witek i Artur Jaroń, którzy również właśnie muzyką o miłości, bo tak się ten koncert nazywa, będą nas czarować dźwiękami. No właśnie, w tym roku tak podzieliliśmy te koncerty, że zapraszamy Państwa w dwa weekendy. Piątek, sobota, niedziela i piątek, sobota, niedziela. Zatem pierwszy weekend już opowiedziałem, a drugi weekend zaczynamy w piątek o godzinie 19. Tutaj też ta godzina nie bez powodu, bo kiedyś wieczorynka o godzinie 19 była emitowana. Ja tak sobie pomyślałem, jak ja bym do tych czasów wrócił, żebym włączył tą bajkę o godzinie 19, więc zapraszam rodziców z dziećmi, abyście na żywo mogli pewnych piosenek z bajek Disneya, ale też wspaniałych musicali posłuchać. No i wybitni polscy soliści, Zosia Nowakowska i Marcin Jajkiewicz. Zosia, solistka najlepszych polskich teatrów muzycznych, ale też jeden z ważniejszych głosów dubbingowych, bo chociażby Nala w najnowszym Królu Lwie to jej głos, więc będziecie mogli Państwo faktycznie posłuchać tych wykonań na żywo. No i Marcin Jajkiewicz, chociażby solista programu Jaka to Melodia, ale również dubbingująca postać wielokrotnie właśnie w bajkach Disneya. No i festiwalowy zespół muzyczny. 4 września tu zaprosimy Państwa na teren powiatu ostrołęckiego w dwa miejsca, czyli do Lelisa i do Rzekunia, do Tężni. Jeden koncert o godzinie 17, drugi o 20. Paulina Janczak, chyba pierwsza Christine upiora w operze w Polsce. Jak ta realizacja była robiona chociażby w Teatrze Muzycznym Roma, to właśnie Paulina śpiewała główną postać. Maciej Miecznikowski, bo wieczór z gwiazdą, więc nie mogło zabraknąć tutaj wspaniałej gwiazdy, wspaniałego śpiewaka, ale właśnie o tym mówiłem, że to będzie ten koncert troszeczkę bardziej rozrywkowy i będziemy mogli na pewno spodziewać się wielu niespodzianek. Przy fortepianie Paweł Lipski. No a na finał 5 września w hali widowiskowo-sportowej, no właśnie, zaczęliśmy operetką, to tak naprawdę trochę nią kończymy. I koncertowa wersja operetki Księżniczka Czardasza z udziałem Orkiestry Symfonicznej, Płockiej Orkiestry Symfonicznej pod dyrekcją maestro Rubena Silwy, genialnego boliwijskiego dyrygenta, który od lat mieszka w Polsce, ale to jedna z, jak ja zawsze mówię, z najwyższych półek operetkowych, nie tylko, ale operetkowych w Polsce. No i wspaniali polscy soliści Aleksandra Orłowska, Anna Lasota, Rafał Bartmiński, Darek Niebudek, wspaniały aktor. No to będzie taka wersja, proszę Państwa, troszeczkę inna, nie zobaczycie 100% spektaklu, ale będą to wybrane sceny, a pomiędzy Darek Niebudek będzie Państwu w bardzo ciekawy sposób opowiadał o tym, co dzieje się w spektaklu, więc serdecznie na te wszystkie różne wydarzenia zapraszam.
No i wśród wykonawców Jakub Milewski.
No właśnie chciałem wejść w słowo.
Ja tak się... <laughs> Proszę Państwa, ja zawsze mówię, że gdzieś robię to oczywiście z wielką radością i cieszę się, że tu jestem, ale nie mniejszą radość mam z tego, że mogę tutaj zaprosić i przedstawić Państwu tych wspaniałych artystów, którzy na co dzień są oczywiście moimi znajomymi, kolegami, a nawet niektórzy przyjaciółmi. I bardzo się cieszę, że właśnie oni będą mogli dla Państwa wystąpić, a ja gdzieś będę tylko takim skromnym dodatkiem obok, który będzie czuwał nad wszystkim, oczywiście też z radością, jak mi Państwo pozwolicie, to zaśpiewam. <laughs> Ale tak,
Zdecydowanie tak.
Pozwolimy.
to dziękuję. To przede wszystkim wielka radość, że 7, tak jak powiedziałem, zupełnie różnych koncertów festiwalowych za chwilę, dosłownie za chwilę przed nami.
Za chwilę. Zapraszamy wszystkich Państwa oczywiście.